Dobra, więc jesteśmy już na serwerze. Mm, możecie się przywitać wszyscy. Jeżeli chcecie nagrać następny odcinek e, razem właśnie z nami, e, czy chcecie wystąpić w następnym odcinku, to wbijcie na Discorda. Link do Discorda macie oczywiście w pierwszym linku w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Kupujcie koszulki, tak, koszulki również macie oczywiście też w opisie. E, no i co? Możemy zaczynać chyba. Simon mówi: wszyscy chodźcie na te białe trybuny. Simon mówi, wszyscy na białe trybuny i na ten najwyższy chodźcie. O. Dobra, ustawicie tutaj wszyscy. No dobra, e, równo ma być. Nikt nie może tutaj wystawać, nie wiem. Moniuszka do tyłu trochę. No, dobra. Moniuszka do tyłu. Moniuszka do tyłu, nie oszukuj. No. Okej, a więc tak, wytłumaczę teraz, o co chodzi w tej konkurencji. Generalnie, mm, jest was dziesięciu, yy, a więc no. Na każdej ławce mogą usiąść trzy osoby. Mm, I generalnie tak, będziecie mogli usiąść na ławkach, do których zaraz strzelę. A więc tak, jak powiem, yy, czemu wybiegasz, halo? Nie wybiegajcie stamtąd. Nie wybiegajcie stamtąd, bo dostaniecie kika. Jak powiem Simon mówi biegniemy, to wtedy biegniemy. A więc tak, trzy... Simon mówi biegniemy. Okej, chyba tutaj Molik nie, nie zdąży usiąść, tak mi się wydaje. No, odpadł W P Mati, yy, a więc W P Mati jako pierwszy odpadasz teraz. Yy, pożegnaj się ze wszystkimi. Dobra, yy, W P Mati, o, sam wyszedł. I co, udało się. Simon mówi, wszyscy wstańcie. Simon mówi wstańcie. Simon mówi, z powrotem pójdźcie na te krzesła tutaj białe. Znaczy trybuny, czy, czy czymkolwiek to jest. Dobra. Z powrotem tam, gdzie byliście i teraz tak. Jest was teraz dziewięciu. Halo. Ty też, idź tam. Dobra. E, jest was teraz dziewięciu, więc będziecie mogli usiąść na tych samych ławkach. Albo nie, zrobimy wam inaczej. E, będziecie mogli usiąść na tej ławce, tej ławce i na tej ławce będ-, będziecie mogli zająć tylko dwa miejsca. Trzecie miejsce, jak ktoś zajmie, to odpada. Więc jak strzelasz z shotguna, to biegniecie. Jak strzelasz z shotguna, to możecie zacząć biec. Cofnijcie się, ej, ej, ej. Krzysiek i Molik, cofnijcie się. No. Jak strzelę shotguna, możecie zacząć biec. Pamiętacie, które miejsca? Przypomnę jeszcze. Ta ławka, dwa miejsca.
Nie możecie siadać na środkowym miejscu. Środkowe miejsce to kick. No i te dwa miejsca tam. Dobra. Przypomnę jeszcze które, bo sam zapomniałem. <laughs> Eee, a więc to będzie miejsce może to. No i to. Dobra, na strzał z shotguna zaczynamy, więc... Dobra, widzę, że biegniecie. Okej. No więc e, Molik odpada. W tej konkurencji pożegnaj się ze wszystkimi. Be chill. Prawda, tutaj e, zostawcie łapkę w górę za niego. E, łapkę w górę, e, mile widziana, najlepsza łapka w górę, co nie? Co nie, że tak? Odpadasz. Żegnamy cię, Molik. O, dobra, sam wyszedł. No, najlepiej jakbyście sami wychodzili w ogóle. Okej. Simon mówi, e, zostawcie suba. O, no to, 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 to też, to też możecie zostawić suba, jak jeszcze nie subskrybujecie. Dobra, Simon mówi, chodźcie z powrotem na tą linię białą tym razem. Tym razem ustawcie się na tej białej linii, Simon mówi. Dobra. E, Simon mówi, Ozio, chodź do mnie. Simon mówi, Ozio, chodź do mnie. Stań tutaj, gdzie ja stoję, dobra. Stań tu, gdzie ja stoję i stój tu w miejscu. E, dobra. Teraz jeszcze bym może kogoś wziął. Na przykład e, Krzysiu dwa zero jeden siedem jeden zero, chodź za mną. Nie było Simon mówi. Nie było Simon mówi, więc niestety Krzysiu odpada jako kolejny. Możesz się pożegnać ze wszystkimi. Krzysiu dwa zero jeden siedem dziesięć. Dobra, ty też możesz już wracać, Simon mówi. Ozio, Simon mówi, wracaj. Dobra. E, dzięki za gifta, Blowesiako. Dobra. Simon mówi, zabierzcie mi teraz wszyscy keycarda. Simon mówi, zabierzcie mi teraz wszyscy keycarda. Nie bijcie mnie, halo. Po kolei się ustawcie, a nie będziecie mi ten. Simon mówi, bierzcie keycarda. Nie, nie strzelajcie z tego. Mistrzu, nie strzelaj. Schowaj ten pistolet. Dobra. Każdy chyba ma. Simon mówi. Kto nie ma, to jeszcze niech weźmie. Ja nie, no to weź szybko, Martin. Dobra. Simon mówi. Simon mówi. A nie, jeszcze szeregowy nie ma, to czekamy. Niech szeregowy weźmie, dobra. Simon mówi, wszyscy chodźcie za mną. Wychodzimy z więzienia teraz. Wszyscy wychodzimy. Nie brać żadnej broni stąd. Nie brać żadnej broni. Kto weźmie, dostaje kika. Okej. Chodźcie wszyscy, okej. Chyba wszyscy poszli.
A gdzie Skipper W? Kto? Dobra, wszyscy chyba są. Ustawcie się teraz yy, na tym. Yy, ustawcie się teraz yy, na tym chodniku. Ten jakiego ma skina, mistrzu. Yy, ustawcie się na tym chodniku teraz, yy, w linii. Dobra. Czekajcie teraz. Yy, co teraz z wami robimy? Mm, Simon mówi... Nie piszcie nic na czacie. Yy, dobra. Simon mówi... Yy, dobra. <laughs> Przestańcie pisać na tym czacie, dobra. Yy, Simon mówi... Chodźcie wszyscy dalej za mną. Chodźcie teraz wszyscy dalej za mną. Simon mówi stop. Dobra. Teraz zróbmy tak. Matim jest pierwszy z nich wszystkich. Mistrzu ostatni, ok. To sobie potem zobaczymy. Simon mówi... Czemu się ruszyłeś, Moniuszka? Nie ruszaj się. Simon mówi... Simon mówi, Simon... Nie piszcie nic na czacie. Simon mówi, nie piszcie nic na czacie. I Simon mówi... Yy, połóżcie się. Simon mówi, połóżcie się. Okej. I teraz Simon mówi, wszyscy za mną. I teraz Simon mówi, pełzamy tak do banku. Do mnie wszyscy. Okej. Mm, Simon mówi, Simon mówi, wsiadajcie. I teraz to drugie auto, drugie auto. Simon mówi, wsiadajcie też ten, drugiego i jedziemy. Simon mówi za mną. Simon mówi za mną. Simon mówi za mną. Jedziecie tam? Jadą, dobra. Podjedziemy może pod tego. E, pod bank jest otwarty, czy nie? Bank jest otwarty, dobrze. Mm, a więc tak. E, wszyscy mają kartę, czy nie? Każdy ma karta, czy nie? No to teraz tak. E, nie wbiegaj tam. Ej, ej, nie wbiegać tam. Ustawcie się wszyscy tutaj na linii. Wszyscy tutaj na linii się ustawcie, idealnie.
Wszyscy tak razem na linii. O. Albo po prostu na tym chodniku. Na chodniku się tutaj ustawcie. Ustawcie się na tym chodniku tutaj. Ciapciako, ustaw się. Na chodnik. Dobra. I teraz tak, słuchajcie. Nie wychodzić stąd. Ja patrzę na mapie, czy ktoś się nie rusza. Yy, a więc tak, waszym zadaniem będzie wejść yy, do środka, yy, obrabować, mm, zebrać ideę, no tak myślę, że zebrać. Musicie zebrać yy, osiemset. Po tym jak zbierzecie osiemset, yy, po tym jak zbierzecie osiemset, możecie wyjść i od razu biec tutaj. Od razu biec i wyjść. Ostatnia osoba, która wyjdzie z banku, przegrywa. No jeśli zginiecie z, przez lasery, oczywiście też umieracie. Zakaz jest bicia się łapkami. Yy, i zakaz jest spychania siebie w lasery. Na mój strzał shotguna biegniecie. Okej, biegną. Ostatni tutaj Ozio biegnie. Ja nie chcę wbiec do sejfu, żeby was tutaj też nie zaaresztować. Wychodzimy oczywiście tym wyjściem. Tym wyjściem tutaj, wiecie, przez drzwi. Wyjściem przez drzwi wychodzicie. Tutaj, tam, po prostu. Tak jak wchodziliście. Wychodzicie tam, gdzie wchodziliście. Tym głównym wejściem, tak jak wyście weszli. No dobra. Zobaczymy. Nie bijcie się, halo. Nie bij go. Kika zaraz dostaniesz. Zakaz bicia się. Jest zakaz bicia się całkowity. Jest całkowity zakaz bicia się. Jeśli ktokolwiek kogoś uderzy, dostaje automatycznie kika. Dobra. Widzę, że uciekacie. Okej. Muszę wiedzieć, kto był ostatni, więc muszę tutaj też biec. Okej. Na razie Moniuszka się wydaje ostatni, ale wyprzedził tutaj Ozio na ostatnim, na ostatniej prostej. Ale tu jeszcze jest wyjście. Tu jeszcze jest wyjście. Ozio niestety ostatni. Ale wy dalej nie wyszliście do odrabowania. Wy mieliście wyjść do chodnika. Dobra. Ozio niestety, ale... Ozio ostatni byłeś, więc... Yy... Odpadasz. Pożegnaj się ze wszystkimi i wyjdź. No. Okej. Jest was teraz yy, pięciu. A gdzie jest szeregowy? <laughs> O Boże. Ozio, przepraszamy. Mm. Możecie zostawić teraz łapkę w górę dla Ozia. Szeregowy odpadasz oczywiście. I teraz y, łapka w górę dla Ozia, nie? Tam nie wiem, znicz możecie w komentarzu znicz dla Ozia. Znicz dla Ozia w komentarzu, czat. Dobra. Lecimy dalej. Wsiadajcie wszyscy do Monster Trucka, Simon mówi. Simon mówi wszyscy do Monster Trucka. Okej, wszyscy się mieścicie. Właśnie mi coś nie grało, was było za mało coś. Mogłem wcześniej, mogłem wcześniej... Najlepszy shift na Robloxie tutaj ma Martin oczywiście, polecam. Okej. Ja też mam, no widzicie? Yy, nie <laughs> polecam, bo nie robiłem. Teraz. Okej. Na mój strzał z shotguna zaczynacie. Moniuszka, cofnij się do nich. Moniuszka, cofnij się do nich. Moniuszka, cofnij się do nich. Dobra. Jeszcze, no. Wyrównajcie. Jak chcecie, to możecie sobie przeskoczyć na to. Bo no, nie wiem, ryzykowne, dobra. Na mój strzał. Na mój strzał możecie od razu biec. Włączcie ten i... Jak od razu poleci kula, to możecie biec. Matim, co ty robisz? Wracaj do nich. Wracaj do tyłu, Matim. Matim, wracaj do tyłu, no. Biegną wszyscy. Okej, ci już spadli. Ci już spadli. Moniuszka i Blowesiako biegną dalej. Nie, nie będzie od nowa. Dobra, biegną dalej. Okej, biegną sobie dalej, biegną sobie dalej. Moniuszka z Blowesiakiem biegną sobie dalej. <laughs> I im się to idealnie udaje. Wskoczcie na garaż, wskoczcie na garaż. Simon mówi na garaż. Okej, Moniuszka był pierwszy, Blowesiako był drugi. I teraz tak. Wsiadajcie wszyscy z powrotem do helikoptera. Simon jest wszyscy z powrotem do helikoptera. Ja tutaj na dół do was zlecę, o. Simon mówi wszyscy z powrotem do helikoptera. I tak. Eee, generalnie zrobimy teraz tak. Finał to będzie Moniuszka kontra Blołesiako. Eee, więc Blołesiako i ten, yy, wysiądźcie tutaj, Blołesiako i ten, i ten, i Moniuszka. A wy wsiadajcie, reszta wsiada, Simon mówi. Tak, trzeba było po tym biec. Dobra. Mm, Okej, no więc y, oni we dwaj będą w finale, a teraz gramy y, o drugie i trzecie miejsce. Y, jest was trzech, więc o, tak naprawdę o drugie i trzecie miejsce gramy, potem będzie jeszcze o te. Okej. To mogłeś <laughs> mówić, a nie. Dobra. Okej. Wsiadaj.
Albo dobra, zrobimy sobie wyścigi. Wsiadajcie, zrobimy sobie wyścigi jednak. Wsiadajcie, zrobimy sobie jednak wyścigi. Wsiadajcie, normalnie. Dobra, zrobimy tak, polecimy. Okej. Tutaj się ustawicie. Każdy niech sobie weźmie y, Camaro i nie tuninguje. Każdy. A osoby, co mają mobil garage, sobie respią. Osoby, co mają mobil garage, respią. No i ustawcie się idealnie, nie tuningować. Jak ktoś tuninguje, ma kika. Okej. I odpada. A nitro? Nie, zakaz nitro, zakaz nitro. Zakaz nitro jest, jest zakaz nitro. Simon mówi zakaz nitro. Ustawcie się idealnie i ja już powiem wam, dokąd się ścigacie, nie? Tylko pójdę sobie jeszcze po helikopter, żeby wiecie, żeby móc sobie... Teraz tak. Na strzał z shotguna, jak strzelę z shotguna, możecie zacząć się ścigać. Jak strzelę z shotguna, możecie zacząć się ścigać. Zakaz używania jakiegokolwiek nitra, kto użyje nitro, od razu odpada. I ścigacie się... A gdzie jedziemy? Dobra, zapomniałem, zapomniałem. Eee, już wam mówię gdzie. Mm. Ścigacie się tą drogą ciągle prosto, ścigacie się. Wiecie, gdzie jest serwer control, nie? Wiecie, gdzie jest serwer control? No. No to musicie wjechać tym autem do środka serwer control. Musicie jechać ciągle prosto i wjechać tym autem do środka ten, yy, ten control. A więc na mój strzał shotguna. Gotowi? Dobra. Matim jest tutaj ostatni, Ciapciako jedzie pierwszy. Możecie się spychać. Czemu wy przenikacie przez siebie w ogóle? Halo. Czemu wy się przez siebie przenikacie? Dobra. Jak wy przez siebie przenikacie? To mnie najbardziej interesuje. Matim jedzie za wami wszystkimi. Okej. Serwer control. Pierwszy wjechał... Kto? Mistrzu. Ale Mati, wy mieliście autami wjechać. Więc mistrzu... Mistrzu. Yy, w takim razie, mistrzu, yy, zajmujesz teraz trzecie miejsce. Gratulacje, mistrzu, zajmujesz trzecie miejsce. Matim i Ciapciako odpadacie. Yy, Matim i Ciapciako odpadacie. Okej. Wchodzimy wszyscy do środka, oprócz yy, mistrzu nie wchodź, mistrzu nie wchodź do środka, Simon, mistrzu nie wchodź, wy wchodzicie. Mnie też wpuśćcie, nie niszczcie nic. Proszę nagrywanie. Dobra. Yy, mistrzu zajmuje trzecie miejsce, yy, więc no, zaczynamy teraz kolejną konkurencję. Czekamy na Blowesiako. Yy, a, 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 Blowesiako. Moniuszka jest już ustawiony i czeka na start gry. Jest i Blowesiako. Ma najlepsze shifty w Robloxie, polecam. Tak samo jak Matim. A więc dobra. Eee, okej.
Zacznijmy od... Generalnie, ja wytłumaczę wam, o co chodzi w konkurencji. Te wszystkie kwadraty, które tutaj widzicie między laserami, to są pola. E, na przykład mówię jedno pole do przodu i w prawo, czyli... Ale ja tłumaczę widzom. E, widzicie. Na przykład jedno pole do przodu i w prawo. Ciągle patrzcie tam w stronę prosto. Ciągle prosto, więc na przykład jeśli powiem, nie wiem, prosto, prosto, prawo, lewo, tył, no to idziecie tak, nie? Ciągle, ciągle najlepiej na pierwszej osobie sobie tak zrób. No więc, ee, a więc tak, jedno pole do przodu. No ale poczekaj, jedno pole do przodu, jedno pole w lewo, jedno pole do tyłu. Simon mówi start. Okej. Teraz tak. Blowesiako. Obróć się do tyłu. No i teraz będzie trochę trudniej, bo musicie być, yy, będę mówił, kiedy macie się obracać, kiedy nie. I teraz tak. Blowesiako. Jedno pole. Oczywiście od tej, yy, mówię teraz yy, kierunki od tej strony, w którą się patrzycie oczywiście. Jedno pole w lewo, jedno pole prosto, jedno pole w lewo. No i Simon mówi start. Źle, od tej strony, tak się ma się patrzeć, tak, tak i teraz prosto, lewo, lewo i prosto. W tą stronę, ostatnia szansa. W ten sposób, no. Zmienić teraz drogę, bo ci powiedziałem. Zmienić drogę, bo ci powiedziałem. Już dwie szanse zmarnowałeś dodatkowe, Moniuszka zero. A więc tak. Blesiako. Jeden, yy, a więc tak, jedno pole, od tej strony ciągle, ciągle patrzysz. Jedno pole w lewo, jedno pole pro, prosto, jedno pole w prawo. Simon mówi start. No i gdzieś jeszcze chyba, nie? Ja powiedziałem trzy razy coś. No to właśnie zmarnowałeś trzecią szansę. Yy, tak naprawdę ostatnią. Wróć, wróć, ostatni raz masz teraz. Trzy szanse dodatkowe zmarnowane, więc ostatnia teraz szansa, wracaj tam. I teraz tak. Simon mówi, zmieniam ci kolejny raz. Lewo, lewo, do tyłu. Znaczy, Jezus Maria. Lewo, lewo, do przodu. Simon mówi start. Lewo, lewo, do przodu. Dobra, udało ci się, nie masz już więcej szans. Jak teraz coś źle zrobisz, to odpadasz. Moniuszka ma jeszcze trzy razy, może coś źle zrobić. Moniuszka. Yy, do przodu, do przodu, Znaczy obróć się teraz, Moniuszka. Moniuszka, obróć się w tą stronę, w tą stronę, gdzie się ja patrzę. Sajmon mówi, Moniuszka, obróć się w tą stronę, gdzie się ja patrzę. I teraz od tej strony wszystko robisz. Sajmon mówi. Jedno pole do tyłu, jedno pole w prawo, jedno pole w prawo. Sajmon mówi start. No tak jak mówiłem przy Blowesiaku, no. Źle robisz. Moniuszka, jedna szansa stracona. Mówiłem już, przy Blowesiaku. Patrz się w tą stronę, jedno pole do tyłu, no to tak chyba, nie? Od twojej strony. Mówiłem już przy Blowesiaku, trzeba było słuchać. Ostatni raz powtarzam. Jak się obracasz. No to Sajmon mówi jedno pole do tyłu, do tyłu i w prawo. Sajmon mówi start. No i w prawo jeszcze było. No, idealnie. E, a więc tak. Teraz Blowesiako. Od tej strony się teraz patrzysz. Jedno pole w prawo, jedno pole w prawo. No i jedno pole do tyłu i jedno pole w lewo. Sajmon mówi start. Dobrze, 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 dobrze. Okej. Moniuszka. A więc teraz od tej strony się teraz patrzysz. Sajmon mówi. W lewo, do przodu, prawo, prawo, do tyłu. Sajmon mówi start. Dobrze, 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 dobrze i dobrze. Idealnie. Blowesiako. Teraz tak. Obróć się w stronę taką, gdzie się ja patrzę. Obróćcie się obaj w tą stronę, gdzie się ja patrzę. Sajmon mówi. I teraz tak. Będziecie mieli dwa obracania się podczas tego. Blowesiako. Posłuchaj mnie. Teraz będziesz miał trudne, bo będziesz musiał się jeszcze potem obrócić, nie? W inną stronę. I od tej strony, od której się obrócisz, oczywiście robisz dalej. Mm, no więc tak. Sajmon mówi. Będziesz musiał. Od tej strony się teraz patrzysz do tyłu. No i w prawo. No a potem obracasz się w stronę taką, jak ja się teraz patrzę, czyli tam. O. Tak jak ja się teraz patrzę i od tej strony robisz raz. Do tyłu, do tyłu i w lewo. Sajmon mówi start. No dobrze, dobrze, teraz się obracasz, obracasz się teraz, nie? Obracasz się chyba. W tą stronę, co ci mówiłem. No w tą stronę, co ci mówiłem, czyli tam, no. I od tej strony robisz teraz dalej. No tak jak powiedziałem wszystko, no. No i jeszcze, no. Na tej konkurencji e, niestety Blowesiako odpada, zajmuje drugie miejsce. E, drugie miejsce Blowesiako zajmujesz, e, pierwsze miejsce Moniuszka, a trzecie miejsce Mistrzu Oficjal. E, nagrody wam e, zaraz w sumie dam. Matim, nie bij mnie. Ej, Matim. Nagrody za udział w odcinku. Generalnie dzięki, że wysłaliście mi skrzynki. E, osoba, która wygrała, dostanie robuxy, tylko że jak będę miał na grupie, niedługo wpłacę. E, a więc tak, skrzynka za trzydzieści k idzie do Moniuszki.
Moniuszka siedemnaście, tak, Moniuszka dostaje potem te robuxy. Oto do ciebie idzie skrzynka za trzydzieści k. Skrzynka za dziesięć k idzie do Blowek Siako. A skrzynka również za dziesięć k. Albo w sumie nie, bo jest trzecie miejsce za pięć k. Idzie do M M jeden S C dwa U Official. Pierwsze miejsce oczywiście też wygrywasz dodanie do znaj. Więc Moniuszka, masz free dodanie do znaj. Oczywiście nie na zawsze, tylko na jeden tam tydzień czy dwa. Nie wiem, to zaraz zobaczę generalnie. Masz, Moniuszka, zaakceptuj. Ok. Na te, y, jak to się nazywa? Na y, jeden tydzień od nagrania w sumie tego odcinka masz mnie znajomych y, za free. Yy, ała, przy okazji umarłem. Yy, dzięki, że oglądaliście dzisiejsze yy, Sajmon Mówi. Jeżeli ktoś będzie chciał nagrać Sajmon Mówi yy, razem yy, ze mną i z innymi, czy tam chowanego, czy co tam będę nagrywał, to wbijcie na Discord, który, którego macie link w opisie. Yy, I to było na tyle. Żegnam was, zostawcie łapę w górę, suba, jeżeli wam się podobało i cześć.